Widzowie, dzisiaj wam pokażę top 10 zawodników na Euro 2024. Jeśli chcecie więcej takich filmów, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, aby docenić moją pracę. Na dziesiątym miejscu jest Antoine Griezmann, który występuje w Atletico. Na dziewiątym miejscu jest Brozovic, który gra w Milanie. Na kolejnym miejscu kolejna młoda gwiazdka, czyli Kvaratskhelia, który gra w Napoli. Na następnym miejscu jest niespodziewany gość, bo jest to Forsberg, który gra w RB Lipsku. Na następnym miejscu jest Kramaric, który gra w Hoffenheim, jakoś tak, więc ten taki klub z Niemiec. Nie wiem, jak on się dokładnie nazywa. Top 5 otwiera Luka Modric. Tyle lata karku, on nadal się trzyma. Niesamowite. W czwartym miejscu jest Bruno Fernandes, który gra w oczywiście najlepszym Man United. W miejscu jest Harry Kane, który niestety ostatnio przeszedł do Bayernu. W drugim miejscu Cristiano Ronaldo, który oczywiście przeszedł do Arabii, gdzie gra dla Al Nassr. Na pierwszym miejscu Kylian Mbappe gra w PSG. Są pogłoski, że niedługo przejdzie do Realu, ale nigdy nie wiadomo. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, to nie jest moja ocena, tylko według rankingu FIFA. I jeszcze jedna informacja, każdy klub <laughs> trzeba szanować, więc to było trochę niepożyteczne, ale jeśli chcecie więcej takich filmów, napiszcie mi w komentarzach. A teraz ja spadam. Yo!